Cześć, tu jest już ósmy odcinek z serii Let's Play Dragon Age. Idziemy tutaj. Tutaj mamy skrzynki.
Koniec.
Wrócimy jeszcze tam na górę. Tak trochę się pobawimy ze skrzynkami. Tak, poznaliśmy w tamtym odcinku Alistaira. No. No dokładnie
Zrobione.
kolejny exp. Zobaczymy, ile do czwartego poziomu. Do poziomu czwartego. Jeszcze trochę. Alistair.
Zrób to, zrób tamto.
Ja. <laughs> Trochę takie nierówne szanse bym miał. Elfem, a on jest człowiekiem. Elfy i ludzie się nie lubią zbyt bardzo. Więc...
To teraz...
Dobra. Idziemy wyżej. Tutaj też się pobawimy trochę w zwiedzanie.
Błogosławię cię w imieniu... Ach, domyślam się, że jesteś jednym z nowych szarych strażników.
Tak.
Zatem błogosławię cię, szary strażniku, w imieniu Andrasty i Stwórcy w niebiosach. Niechaj pieśń światła zaniesie twe imię do Pana.
Thank you. Uda jeszcze do tego typa podejdziemy. O tu, o nie, tu.
Zrobione.
W końcu ktoś się zjawił, by porozmawiać z samotnym więźniem. Nie sądzę, byś tu przyszedł wydać na mnie wyrok. Ulituj się nade mną, proszę. Chodzi tylko o wodę.
Zobaczę, co się da zrobić.
Powinni go powiesić, nadziać jego łeb na pikę ku przestrodze. Przecież pewnie czekają tylko aż... Może mógłbyś... To raczej nie będzie po... Co ty powiesz? Ponieważ... Dobra, dobra. A...
Hehe.
No więc przyniosłeś mi Jestem wielce
Jak wielce. O, Alistair. Więcej zgody z Alistairem. Juhu! Ale potem. Ale się cieszę. Idziemy teraz do Duncana.
Udało ci się znaleźć Alistaira, prawda? To dobrze. Rozumiem, że możemy już rozpocząć przygotowanie. Zakład.
Co? A ten tutaj to Daveth, druh z Denerim.
Nawet.
To właśnie ja, druh z Denerim.
A to oczywiście rekrut, o którym wspominał Duncan.
I jestem Jakas.
Dobrze więc.
Miło.
Wasza czwórka uda się do głuszy Korka.
A drugie zadanie?
Gdzieś w Być może została tam pewna... Na zwojach znajdują...
Tak.
Niechaj
Więc tak. Komentujcie. Subskrybujcie. To jest koniec już ósmego odcinka. Na razie.